Witam kolegów hodowców. Szybko taki filmik nagram. Wracam z serwisu Taurisa, bo niestety mój Tauris nie działa najlepiej. Tam kable i tak dalej, no trzeba było znaleźć przyczynę. Ale dzisiaj małe podsumowanie lotu, bo już są wyniki. Udało się zrobić hat-tricka. Trzeci tydzień z rzędu. Udało się zdobyć pierwszy konkurs. Także lot trzeci, czwarty i piąty mam pierwszego gołębia w oddziale. No, trzeci i czwarty był to pierwszy gołąb na rejon, także teraz wyników z rejonu jeszcze nie ma chyba. A w sąsiednich oddziałach no jeszcze nie zdążyłem popatrzeć, ale wiem, że mam pierwszego gołębia na sekcję, pierwszego gołębia na oddział, także trzeci lot pod rząd, pierwszy gołąbek na oddział. No i tym razem gołąb całkowicie z mojej hodowli, bo poprzednio od Adama Zenkę, przedtem też opowiadałem o tej samiczce pierwszej, co zrobiła pierwszy konkurs, a teraz córka mojego szaleńca, akurat ta teoretycznie wolniejsza, bo druga siostra, która w tym roku u mnie siada, druga, trzecia, czołowo bardzo, bardzo, to też siadła w czołówce, ale no nie aż tak bardzo, a akurat ta, zresztą ona w zeszłym roku też na 500 bardzo dobrze siadła. No i teraz 500 i pierwszy konkurs na oddział. Także no super, 3 razy mój gołąbek zdobył pierwszy konkurs na oddział, 3 loty, 5 lotów oddziałowych, 3 razy pierwszy konkurs. I to cieszy, że te dłuższe loty 300, 300 i 500 kilometrów. Także po szpicy bardzo fajnie idą te gołębie. W sumie najlepszy lot pod względem wydolności. Awans kolejny na 7. pozycję w oddziale. No bo na dwóch pierwszych lotach straciłem bardzo. No to już jest dobra pozycja. Co najważniejsze w okręgu. W okręgu się zaczyna zabawa i myślę, że dość dobra seria. Seria jest 20 na 10 i wydaje mi się, te 10 jest pewne. Na dobrym czasie.
To się akurat też udało bardzo fajnie. No nie udało się zatypować fajnie do Intermistrzostwa i GMP, no może, ale GMP jest przyzwoite, też dosyć fajne akurat GMP, bo tam z Intermistrzostwa te gołąbki zawaliły. Akurat te, na które najbardziej liczyłem, te najszybsze. Te najszybsze mają to do siebie, że są najmniej stabilne i albo strzeli po szpicy, albo po prostu zawali. No i tym razem akurat 3 z 5 zawaliły, 2 siadły, no a 3 zawaliły niestety, więc Intermistrzostwa dzisiaj żadnego wyniku nie ma. Nawet nie wiem, ile tam lotów trzeba zgłosić, jak to tam wygląda z tym Intermistrzostwem. Także teraz podsumowanie. A tutaj nagrywam lotu, bo są wyniki. Nie nagrałem lotu, tak, bo niestety nerwówka była straszna, bo okazało się, że zegar, w ogóle gołębie przyleciały wcześniej niż się ich spodziewałem. A jak siadały, okazało siadały dwa, jednego nie odbiło. Jak pobiegłem do gołębnika, to się okazało, że tam w gołębniku nie siedzi już tylko ten jeden, który wydawało mi się, że nie odbiło, ale już było ich tam więcej. Po prostu roczniaków mi nie odbijało w ogóle. Na ten, który widziałem i którego odbiło, to zdobył pierwszy konkurs na oddział, a tam w gołębniku już były gołąbki, także były jeszcze gołąbki wcześniej niż ten, który się odbił, więc i tak wielkie szczęście, że się odbił w szpicy. No typowane stare gołębie wszystkie się odbiły, po prostu na gołębniku roczniaków. Dwie anteny przestały mi odbijać. Całkowicie ani jednego gołębia nie odbiły, wszystkie gołębie przepuściły. Zegar pokazywał 4 anteny, a nie odbijał. Test pokazał 4 anteny, a nie odbijał. Dodatkowo zegar się zacinał, jakby no w serwisie stwierdzili, że po prostu trzeba wgrać program od nowa, bo jest uszkodzenie programu. No niestety. I co niniejszym uczyniłem, no i teraz to trzeba przetestować, czy to działa w ogóle i tak bardzo dobrze, że w ogóle lot nie odpadł, tylko takie jakieś kłopoty. Więc może awaria, ale taka łagodna, denerwująca, no ale bez straty i miejsca, i seryjnych, i sezonu, bo taka awaria może wykluczyć cały sezon. No więc szczęśliwy hat-trick, a będę obserwował wyniki w oddziale i sąsiednich i z ciekawości, czy aby może udało się trzeci raz zrobić pierwszy konkurs na rejon, czy nie. Sam bym był zdziwiony, gdyby się udało, tym bardziej, że to nie był mój pierwszy gołąb, tylko właśnie te nieodbite. No więc ciężko raczej. Tak na logikę to raczej jak jeden bym miał pierwszego jednego, to by było super, a tu wychodziłoby, że musiał mieć więcej. No co nie w zegarze, nieodbite, tego nie ma. Ale niestety tak było, no nie mam tu powodów, żeby... Liczy się to, co odbite. No odbity jest pierwszy konkurs na oddział, to jest na liście, to się odbiło, a to, co nie odbite, jak to się mówi, to sobie można pogadać, historyjki, ale tego nie było, no. Mam nadzieję, że moje komplikacje na ten sezon się skończą, chociaż ja tak zawsze <laughs> miałem, jak awaria, zegar nie działał idealnie, bo zegar ma tak działać, że się jedzie, nie wiem, na wycieczkę i zegar wszystko poodbija. No, jak zegar nie działa idealnie, to gołębie dobrze idą. Jak zegar już działa, już wszystko odbija i tak dalej, no to się okazuje nagle, że gołębie przestają lecieć, więc mam nadzieję, że te gołębie nie zrezygnują z lecenia. Na razie to super, można być zadowolonym. Nawet teraz jeszcze lepszy wynik procentowy. Choć on nie jest jakiś wspaniały, tak. Ale to w sumie gołąbki same mi robią plus, bo gdyby wszystkie leciały, to na jesień ciężko robić selekcję. A jak część gołębi leci, a część nie, to po prostu będzie selekcja ułatwiona. Zostanie mniej gołębi, mniej pracy, łatwiej, bo tak to nie wiadomo co usunąć, który dobry, który nie. A tak, jeśli kilka gołębi leci, a kilka nie leci, to jest taka najfajniejsza, najprostsza sytuacja, jaką sobie można wyobrazić, więc wydaje mi się, że fajnie. No na to wszystko to tak super to poleciało. Także to tyle. Małe podsumowanie, a raczej długie podsumowanie lotu. No i tutaj dojadę do domu. Od razu dzisiaj pojechałem już z tym zegarem, bo po prostu nie dało mi to spokoju.
A kable będą powymieniane, zasilacz wymieniony, program na nowo wgrany, więc mam nadzieję, że nie ma powodów takich, żeby to nie działało. Myślę, że już wszystkie problemy będą zażegnane. I tyle. Pozdrawiam. Dobry lot.